Dzień dobry, nazywam się Eliza Mikulska. Witam Was kolejny raz na moim kanale. Ponieważ za kilka dni dzieci wracają do szkoły, dziś przygotowałam opowiadanie z myślą właśnie o nich, zatytułowane Powrót do szkoły. Pozwólcie, że je przeczytam. Dorota siedziała w swoim pokoju już kolejne popołudnie. Wpatrywała się w jeden punkt przed sobą, intensywnie nad czymś myśląc. Z jednej strony cieszyła się, że od poniedziałku wraca do szkoły, z drugiej przerażało ją to. Przez ostatni rok miała znikomy kontakt z rówieśnikami. Czy będzie potrafiła nawiązać z nimi na nowo relacje? Przecież rok to bardzo dużo. A co, jeśli zmienili się do takiego stopnia, że już nie będzie potrafiła z nimi rozmawiać? Poza tym ona także czuła, że zaszły w niej zmiany. Stała się poważniejsza. Miała wrażenie, patrząc na zapis czatu na grupie klasowej, że jej koledzy zatrzymali się w miejscu. A jeśli nie zaakceptują tej nowej Doroty, którą się stała? Poza tym lekcje online wymagały od niej mniejszej koncentracji niż te w szkole. Czy będzie potrafiła skupić na nich całą uwagę? W dodatku czuła, że ma braki w wiedzy. A co, jeśli nauczyciele już od pierwszego dnia zaczną ich wypytywać, zasypywać kartkówkami i sprawdzać ćwiczeniówki i zeszyty? Przytłaczał ją ten nadmiar obowiązków. Przewidywała, że może sobie z nimi nie poradzić. Z jej oczu znów popłynęły łzy. Jej ciało też nie czuło się dobrze. Od roku nie mieli nawet jednej godziny wychowania fizycznego. To wpłynęło na jej sylwetkę. Odnosiła wrażenie ociężałości. W poniedziałek pierwszą lekcją jest właśnie WF. A co, jeśli pani wymyśli jakieś kondycyjne ćwiczenia? Dostanie zadyszki i wszyscy się będą śmiać. Bolały ją brzuch i głowa na samą myśl o szkole. Chciałaby poczuć się lepiej, lecz nie wiedziała jak. W dodatku zaczęła obgryzać paznokcie, choć do tej pory wydawało jej się to obrzydliwe. Stało się samo, nie wiadomo kiedy. I co teraz? Usłyszała pukanie do drzwi. Do pokoju weszła mama. Dorotko, chodź na obiad. Nie jestem głodna, odpowiedziała, nie odwracając się w jej stronę. Co się dzieje? Mama podeszła bliżej.
Nic, Dorota skrzywiła się. Rozumiem, że nie chcesz o tym rozmawiać. W porządku. Mama opuściła jej pokój. Nastolatka westchnęła. Może by i chciała powiedzieć mamie o tym, co kłębiło się w jej głowie, lecz nie miała pomysłu, jak to zrobić. Poza tym mama i tak jak zwykle wie lepiej. Jest dorosła. Dziewczynka zwinęła się w embrion na łóżku i zamknęła oczy. Zasnęła w jednej chwili, wycieńczona ciągłym myśleniem, przez które nie mogła spać w nocy. Obudziło ją pukanie do drzwi. Usiadła na łóżku, przecierając oczy. Drzemka spowodowała, że było jej odrobinę lepiej. W drzwiach stanęła mama. Może jednak zjesz obiad? Zapytała. Dorota nie odpowiedziała, tylko zeszła do kuchni. Mama postawiła przed nią talerz. Nastolatka wzięła widelec i zaczęła dłubać w makaronie. Przecież to spaghetti, twoje ulubione, powiedziała mama. Dorota zmusiła się, by nabrać odrobinę potrawy na widelec i włożyć ją do ust. Przeżuwała powoli, bez apetytu. Powiedz proszę, co cię dręczy? Nic. Przecież widzę, że od kilku dni jesteś przygnębiona. Dorota nie odpowiedziała. Mogę się tylko domyślać, że to ma związek z powrotem do szkoły. I co z tego? Wyrwało się Dorocie. Uważam, że nie powinnaś się martwić na zapas. Łatwo ci mówić. Wiesz, gdy byłam w twoim wieku, to złamałam nogę i 3 miesiące nie chodziłam do szkoły. Też miałam obawy przed powrotem. Zwłaszcza, że wtedy nie mieliśmy ze sobą takiego kontaktu. Jak to? Nie było telefonów komórkowych. Przez 3 miesiące nie wychodziłam z domu i nikt mnie nie odwiedzał. Pierwszego dnia usiadłam w ostatniej ławce. Nie wiedziałam, jak się odezwać do koleżanek. Wydawało mi się, że są inne, jakieś obce. Dorota wpatrywała się w mamę z zaciekawieniem. I wiesz co? Moje obawy okazały się bezpodstawne, bo wtedy, jeszcze przed lekcją, podeszły do mnie Basia i Ania i zaczęły opowiadać o wszystkim, co się wydarzyło w tym czasie. Odetchnęłam z ulgą i znów poczułam się częścią klasy. To nie jest takie proste. Przecież teraz nikt z nas nie chodził do szkoły.
Właśnie, podchwyciła mama. Z tego powodu wszyscy startujecie z tej samej perspektywy. Założę się, że twoje koleżanki i koledzy mają podobne obawy. Skąd wiesz? Bo są w jakimś stopniu podobni do ciebie. Może nie jest to u nich aż tak nasilone, ale lęk jest zawsze, zwłaszcza w waszym wieku, gdy najważniejszą rzeczą jest akceptacja rówieśników. I co teraz? A może umówisz się z Alą i Emilą, że pójdziecie razem do szkoły? Tak jak to było wcześniej przed pandemią? Może. Razem będzie wam raźniej. Poza tym we trzy stanowić będziecie grupę. Nie sądzę, by twoje koleżanki aż tak się zmieniły, byście nie miały o czym ze sobą rozmawiać. No nie wiem. Zawsze możesz skomentować pogodę albo zapytać, jak spędziły ostatnie dni czy miesiące. Dzięki, mamo, powiedziała Dorota, lecz wcale nie wyglądała na uszczęśliwioną. Coś jeszcze cię gnębi? Szkoła. A konkretnie? Boję się kartkówek, sprawdzania zeszytów i WF-u. Myślę, że niepotrzebnie. Inne osoby z twojej klasy też mają zaległości. Każdy by miał, wiedząc, że nie zostanie to sprawdzone. Nawet ja, roześmiała się mama. Ty? Niemożliwe. A może napisz do Ali i Emilii, jak to wygląda u nich, a gdy wrócicie do szkoły, porozmawiajcie z wychowawcą i wytłumaczcie mu, że potrzebujecie trochę czasu na ponowne przyzwyczajenie się do obowiązków. Gdy o tym mówisz, to wszystko wydaje się takie proste. Bo takie jest. Przecież nie było tak, że ty żyłaś ostatnio na Ziemi, a cała reszta na Marsie lub odwrotnie. Uwierz mi, że nauczyciele też potrzebują przestawić się na nowo na system stacjonarny. A co, jeśli nie wyjdzie? Wtedy spróbujemy znaleźć inne rozwiązanie. Albo osobiście zadzwonię do wychowawcy i z nim porozmawiam. Dorota wzięła telefon i zaczęła pisać do koleżanek. Jakie było jej zdziwienie, gdy okazało się, że mają podobne obawy. Wspólna rozmowa z nimi przy użyciu komunikatora uspokoiła Dorotę. Spowodowała, że jej lęk zmalał. Minęły bóle brzucha i głowy i wrócił apetyt, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. A przecież podobno magia istnieje tylko w bajkach, myślała nastolatka, kładąc się do łóżka. Tego wieczoru zasnęła z uśmiechem.
Tak się kończy ta historia. A może Ty masz jakieś rady dla nastolatków na ten powrót do szkoły? Podziel się nimi ze mną w komentarzu. Będzie mi bardzo miło. Na dziś to wszystko. Jeżeli Ci się podobało, daj proszę kciuk w górę. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia kolejnym razem. Pa, pa!